Ahoj kamraci!
Ahoj kamraci, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziś powoli opuszczamy wyspę Koh Phangan.
Ale zanim zaczniemy wam opowiadać, gdzie zmierzamy, to zostawcie koniecznie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek. Jesteśmy w porcie, tak jak widzicie.
Jesteśmy w porcie, tak. Będziemy płynąć z przewoźnikiem Lomprayah na 10:30 chyba miała być zbiórka, tak, już jest 10:30, także czekamy jeszcze, Citran będzie zaraz odpływał, taki inny przewoźnik. My czekamy na swojego i będziemy kierować się w stronę Krabi. Płyniemy do Krabi i po raz pierwszy w sumie płyniemy do Krabi, bo tak to żeśmy się przemieszczali chyba samolotem albo autobusem, a teraz robimy to w inny sposób troszeczkę, popłyniemy. Pływamy do portu, wsiadamy albo w minivan, albo w jakiegoś autobusika i wtedy jedziemy do centrum Krabi. A z centrum Krabi sobie już musimy złapać jakiś transport, żeby dostać się do Ao Nang. Kto nas oglądał w zeszłym roku, ten na pewno pamięta, że tam mieliśmy bardzo fajny hotel, tylko że ceny już tak poszybowały do góry, że będziemy spać w jakimś takim innym miejscu. Zobaczymy, czy będzie fajnie. Zostańcie z nami.
Jeszcze chciałem powiedzieć, że pani z kwatery, właśnie na której nocowaliśmy przez ostatnie dni, dała nam prezencik.
O, zaraz pokażę.
Zaraz wam pokażemy, jaki to prezent i powiedziała, że mamy sobie go wziąć na Krabi. Zobaczcie, tutaj jest taki katamaran, chyba to się nazywa, czy... Nie, to chyba po prostu prom, tylko mniejszy i on płynie na Koh Samui i Koh Tao. A my w innym kierunku, więc czekamy na nasz transport. A tu jest
Podarunek, proszę bardzo.
na bogato.
A, nie mogę wyciągnąć, ale spójrzcie.
Jest ananasik, którego dostaliśmy od pani.
Obiecane i pani powiedziała, żebyśmy sobie na Krabi zabrali i go zjedli, także bardzo miło. Ogólnie kwatera super, na pewno myślę, że coś jeszcze o niej opowiemy, ale było naprawdę cacy i pani jest naprawdę bardzo sympatyczna, także ja jestem zadowolona. Myślę, że wrócimy.
Cicho! Aktualizacja odnośnie torby. Niestety, ale już pomału widać, że ząb czasu ją sięga. Koh Samui, Surat Thani, Krabi, Phuket.
Już tutaj zbióreczka, przypływa nasz rumak, ale nie wiem w sumie, czy to jest nasz, czy nie nasz, czy następny będzie nasz, nie wiem. No, tutaj już troszkę lepsze są te siedzenia niż te, co mieliśmy w poprzednim. Nie pamiętam, czy my płynęliśmy wcześniej Citranem, czy czymś innym.
W oczekiwaniu na wyjście ze statku. Na razie bagaże są wyładowywane tam, a my czekamy. Jesteśmy w porcie, śmigamy do autobusu. Właśnie walizkę zgarnęłem i tu gdzieś mamy wsiadać.
Pakujemy już torbę i autobus jest taki dosyć spory, bo chyba jakiś piętrowy. Także bardzo się cieszę. Ładujemy wszystkie bagaże i poszli.
Siemano! Jesteśmy na kwaterze, jesteśmy w Krabi, konkretniej na dzielnicy Ao Nang.
Yeah. A jesteśmy umęczeni jak szlag, bo dzisiaj nam trochę zeszła ta podróż, także ja już mówię, narzekam praktycznie od rana do teraz, ale już mi trochę przeszło, bośmy się <laughs> rozporządzili, ale już po prostu mamy tak dość. Co najważniejsze, ananas dojechał w całości i nawet po drodze wymyśliliśmy mu imię podwójne. Marian Staś.
Jesteśmy na nowej kwaterce i naprawdę pięknie pachnie. Powiem wam, że...
No, a jak coś to się nazywa Moon Budget Hotel i się okazuje, że mimo że w nazwie jest budżet, to się całkiem luksusowo wydaje, nie, Marianciu?
Tak, bo on jest w drugiej linii brzegowej, nie jest w pierwszej, tak jakby tylko w drugiej, ale wygląda to naprawdę spoko. Pokażemy wam, co i jak tu mamy!
Rewelacja.
Przedpokój.
Zapraszamy na Włości tutaj.
Oczywiście kibel, no co to kibel? Dość spora łazienka i pierwszy raz jest tak zrobione, że nie będzie chlapało chyba od razu nad dzbanem.
Ale taka spora jest, ale najfajniejsze to jest to, że jest naprawdę fajny zapach wszędzie. Jest tak pięknie pachnie.
No, pachnie. Może zamknę naszą szafę, co by nam tu nic nie wlazło.
Oj. Tu jest nasze miejsce na torbę, tam mamy jakieś szpargały i tak dalej. Miejsca jest naprawdę sporo. Tu jest oczywiście Marian Staś.
Dużo takich...
No i tutaj dalsza część pokoju, tutaj już jedno stanowisko do pracy, to jest drugie stanowisko z balkonu. Wojtek tradycyjnie wziął sobie krzesełko, ale tam jest takie fajne krzesełko, pówka czy coś w tym stylu, to będzie siedział. Kawkę sobie zrobiliśmy, łóżko jest też takie naprawdę duże. Powiedziałabym, że coś podobnego jak na Phu Quoc mieliśmy.
Tak, ale też bardzo podobny układ pokoju mieliśmy w zeszłym roku, jak byliśmy na Krabi. To był nasz pierwszy nocleg po Bangkoku i to było Duong Hotel.
Ao Nang Dugong to było dokładnie, Wojtek.
Tak.
O, a tutaj jeszcze zobaczcie sobie tylko dekorację, bo nawiązując do Moon Budget Hotel, no mamy Moon w każdej postaci. Tutaj akurat jest pokój taki jakby a la jeansowy, że wszystko jest na taki jeans stylizowane. Tam widzicie, macie jakiś jeans, tam jest jakiś pufa taka jeansowa i tutaj jest kolejny Moon, a raczej bardziej bym powiedziała, że to jest Sun.
Teraz mamy suchar odcinka. Mamy tasaki zamiast klimatyzacji.
Widok no nie jest jakiś tam specjalny, bym powiedziała, raczej taki normalny, w sensie, że no chociaż tam kawałek jakiejś dżungli czegoś widać, ale jest droga, mimo to, że jest to droga taka no dość ruchliwa, ale nie jest w pierwszej linii, więc...
O, budżet! A nasi towarzysze podróży są tak jakby za tym.
O, widzicie, jakiś kawałek tam dżungli, albo palą coś, no raczej palą, bo ziemia chyba tak wysoko by nie zaparowała, więc prawdopodobnie palą plastik, albo jakieś drzewo kokosowe. A tam idzie piesek i serdecznie was pozdrawiam. No i dobra, słuchajcie, my się powoli zbieramy, jeszcze sobie dopijemy kawkę. Adrianna z Dawidem nic nie pisali w sumie jeszcze, więc czekamy, aż się odezwą, aż się ogarną. My też się do końca ogarniemy. Pijemy tą kawkę, bo naprawdę już gadamy dzisiaj jak potłuczeni, ale spaliśmy, nie wiem, o której zasnęliśmy, chyba około 4:00, czy może 3:00, a wstaliśmy o 7:00, żeby pracę dokończyć i tak wszystkiego nie dokończyliśmy. Dobra, już nie gadam więcej, piję kawę i idziemy na miacho.
Kupiliśmy sobie napoje i przyszliśmy na zachód słońca na plażę Ao Nang. Mamy już pyszne picie, marakuja wleciała.
Jesteśmy no, na głównej plaży w Krabi teraz i sobie podziwiamy. Słońce szybko zachodzi bardzo, bo około godziny 18, więc już ludzie się zebrali, oglądają.
No i pójdziemy do knajpki, którą w zeszłym roku odkryliśmy. Bo dzisiaj nawet dowiedzieliśmy się, że podobno pan Makłowicz tam osobiście kosztował tego jedzenia i był podobno zachwycony, więc...
Tak, podejdziemy tam i zobaczymy. I właśnie też chciałam pozdrowić wszystkich ludzi, którzy mówili, że spali tam w tym hotelu właśnie z polecenia od nas w Ao Nang Dugong. Także super, że jesteście zadowoleni, bo to jest miód na nasze serduszka.
No i tą restaurację też każdy chwalił, jak był w tym hotelu, to każdy tam zaglądał.
Tak, tak, a myśmy ją w ogóle przez jakiś taki przypadek wyczaili, nie?
No bo akurat tam to była pierwsza, najbliższa knajpa, do której poszliśmy.
No.
Piliśmy na nasze stare rewiry.
Tak jest, jesteśmy w naszej starej knajpie.
Family Restaurant Thai Food.
I jest tyle ludzi, że po prostu szok. Co się tu wyrabia?
A fenomenem jest to, że naprawdę jeszcze w zeszłym roku, możecie sobie sprawdzić zresztą w filmie z Krabi, takim pierwszym, co nagrywaliśmy, że naprawdę tutaj w tej knajpie nie było nikogusieńko. Myśmy siedzieli tutaj sami i koty z nami siedziały w zasadzie, więc to, co się dzieje tutaj, to jest po prostu hit. Czytałam jeszcze dzisiaj w opiniach na Google, że ponoć tutaj Makłowicz jadł, nie? Także sobie sprawdźcie, bo to też taka ciekawostka.
Słuchajcie, zamówiliśmy, karta jest olbrzymia, jedzenie widać, że każdy zadowolony, wszyscy zamawiają duże ilości. Myśmy też już zamówili, ale ceny poszły tak 50% w górę. No i kelnerzy latają jak opętani, naprawdę jest tyle ludzi, że oni tu biegają na obrotach jak takie mróweczki. Przyszły nasze napoje, zobaczcie jakie ładne. Jak Paula?
Jak pachnie.
Próbuj, dzisiaj jest dzień passion fruta.
O kurde.
A Dawid jak? Te sajgoneczki?
Ej no.
Arbuzika dostaliśmy.
Ale kurde.
Zobaczcie jakie piękne sajgonki. Adrianka ma arbuzowy też z kwiatusz.
I jeszcze arbuza dostaliśmy, nie, naprawdę. Smażone nudle z krewetkami wjechały. I co to masz?
Cholera wie.
Chyba tęskniłem za tym smakiem stąd właśnie. Papaja salad. <laughs>
O Jezu, to jest Tajlandia.
Słuchajcie, właśnie wyszliśmy z knajpki, było bardzo dobre, smakowało nam bardzo, ale teraz zobaczcie, co się dzieje ogólnie za moimi plecami. Jest taka ogromna kolejka, po prostu jest bardzo dużo ludzi.
Ze 20 osób tam siedzą ludzie, tutaj siedzą ludzie.
Wcześniej tutaj było, no dokładnie. Także jest ogólnie knajpka mega popularna i bardzo polecamy, jest smacznie też.
I
Super, by cię skuter potrącił.
to my odkryliśmy tą knajpę, to nasza zasługa. Tutaj Dawid właśnie nagrywa, że my nagrywamy i <laughs> ten co se... No ja nagrywam właśnie.
Ale głupi. O proszę bardzo, kokosik z nutelką. I kto pierwszy?
Mogę ja.
O proszę, Dawid już zjadł, prawie.
Bardzo dobre.
Pyszne?
No, naprawdę mega sztos.
A ja nie mam jak spróbować, więc zrobię to tak.
Daj.
O Jezu, przepyszna. Ale się uwaliłam. Jo, witamy kolejnego dzionka.
Siemanerko.
Dziś wybieramy się na kolejną przygodę, a raczej w sumie na taki spacer, bo chcemy zabrać Adriannę i Dawida na Monkey Trail. To jest taka tutejsza trasa spacerowa, gdzie czasem można spotkać jakieś małpy. Nie wiem tylko, czy oni będą gotowi, bo oni coś mówili, że spacerowali od samego rana.
Od samego rana.
A tu jeszcze nas spacer jeden czeka, ale kroki muszą się zgadzać.
Gdzieś połazimy na pewno.
A to moja nowa stylówka. Proszę bardzo. Taka stylówka. Kiecka kupiona na Koh Phangan? W Bangkoku, sorry, na Khao San Road.
Nie, Khao San Road.
Taka proszę, asymetryczna. Mam jeszcze jedną, ale to będzie kiedy indziej. O. No i jesteśmy teraz przy tej plaży takiej głównej. Jest już godzina chyba po 15, a my chcemy iść na Monkey Trail. I to jest gdzieś mniej więcej tam. Tylko że oni coś nagadali, że widzieli, kurde, małpy dzisiaj na spacerze i ja się trochę boję.
Mało tego, to obsiadły ich małpy, bo widziałem nagrania, także zobaczymy, czy nas też obsiądą.
No właśnie.
Jak coś, to im oddam resztę napoju i powiem, idźcie sobie.
Ja idę tutaj, bo się boję.
A, bo ja tam postawiłem kubek i ona poszła, patrz.
I pamiętajcie, że najważniejsze, idąc na Monkey Trail, wziąć dobre buty, nie? <laughs> Patrz, dalej są ten, trzeba się wpisywać.
O ja.
Nie zmieniło się to, że trzeba się wpisać na listę, że przyszliście. Nic nie widzę. Zobaczcie, jak tu pięknie. Ludzi full. Jak byliśmy tu ostatnim razem, to prawie nie było ludzi. Ale tak to wygląda. Warto było iść, ale komary nas pogryzły strasznie po drodze.
Jeszcze chcielibyśmy serdecznie pozdrowić sympatyczną parę z Polski, która wczoraj mówili, nie? Że przylecieli na Krabi.
Tak, przylecieli na Krabi.
Także serdecznie pozdrawiamy. Spotkaliśmy się na trasie Monkey Trail, schodząc właśnie tutaj w dół do plaży, pogadaliśmy. Bardzo miło, serdecznie pozdrawiamy. Fajnie, że oglądacie nasze materiały. Zawsze nam jest jakoś tak mega miło, że możemy dzielić się wskazówkami i że korzystacie z polecajek. O!
Tak, jeszcze raz pozdrawiam. Oczywiście, jeżeli obejrzycie ten filmik, to napiszcie w komentarzu, że to wy.
Jak my byliśmy, to praktycznie nikogo nie było na plaży, ale dalej plaża jest bardzo urokliwa, tak jak poprzednio. A ty co o tym myślisz?
Pięknie jest, cudnie.
Ale jest trochę ludzi, nie? Teraz trochę już się pozmieniało.
Jest ludzi sporo, ale jest tak obłędnie gorąco, że po prostu cieknie ze mnie.
<laughs> Ale plaża jest cudna, no zobaczcie sobie, jak przepięknie ten kikutek tutaj wygląda. Dojście tutaj zajmuje, no nie wiem, kilkanaście minut zaledwie. Powiedzmy takie 15 minut żywego marszu wśród małp. No i w ogóle plusem całej tej sytuacji, że jesteśmy tutaj, jest fakt, że spotkaliśmy w końcu te małpy, nie? Bo wcześniej jak tutaj łaziliśmy, no to ich nie było.
Tak. Widzę właśnie, że to te z okularkami białymi i grzywką białą.
Ale super.
Paula wam jest bliżej.
Patrzcie, a tutaj aż dziwne, aż tak ciężko uwierzyć, nie? Ale dekoracje już świąteczne wyciągają.
Znowu bałwanki. Jest organizowana Wigilia 24 grudnia. No i trochę się rozpadało.
O matko, chyba ugrzęźliśmy trochę. Najgorsze jest to, że się rozdzieliliśmy jakby teraz trochę na dwa obozy, bo Adrianna z Dawidem zostali jakby z innej strony. Nie wchodzili na Monkey Trail, a my żeśmy zeszli. No i żeśmy się gdzieś rozminęli teraz i oni gdzieś umknęli w innym miejscu, a my w innym.
No, także kochani, mamy tutaj pyszne jedzonko razem z Paulą. Ukradłem jej kamerę.
Tak jest, czekamy,
Się
<laughs>
czekamy, już jesteśmy głodni.
okaże, czy jest pyszne, ale na pewno obsługa jest na poziomie do 6, myślę 6 z plusem, naprawdę.
To prawda i
Mega.
Perfekt.
to restauracja, którą polecali Polacy na wszelkich grupach i na zdjęciu jest tak jakby Makłowicz z tego, z Wegety. O, no i czekamy.
Tak, mają to za darmo, słuchajcie, przeciw komarom, więc żeśmy się za darmo popsikali.
Boże, jesteśmy głodni.
No i czekamy.
Pieprz jest, przyprawy.
Zajebiście, jesteśmy bardzo głodni i obsługa jest tak przesympatyczna. Jak się zapytała nas, skąd jesteśmy, powiedzieliśmy, że z Polski, to powiedziała dziękuję, ale żeśmy się ucieszyli.
Dobre?
A co masz?
Ja mam red curry, co prawda nie jest red, ale...
Ja mam tutaj smażone nudle z warzywkami i zaraz będę pałaszować. No i powolutku dzień zbliża się ku końcowi. Kupiliśmy sobie parę fajnych rzeczy, także ja mam naprawdę chyba, nawet nie wiem ile ciuchów, ale sporo. A z tyłu są takie bardzo ciekawe panie, panowie i zapraszają na show, które się tutaj często odbywa, tam chyba wieczorami. Witajcie! Już wróciliśmy. Zrobiliśmy dzisiaj chyba z 16 tysięcy kroków, także nieźle, nieźle. Po 23 musimy siadać do pracy, bo jutro przed nami kolejny dzień przygód, także kończymy ten odcinek. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, kto z Was był już w Tajlandii, a przed kim Tajlandia jeszcze jest.
Oczywiście zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek. Jeszcze chciałem przypomnieć, że poprzednie odcinki czekają na obejrzenie.
Dokładnie.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ahoj!